Dzisiaj skraftuję w Minecrafcie przeogromne itemy! A jakie będą one miały moce i jak będą działać? Dowiesz się, oglądając ten odcinek do końca! Więc już teraz zostaw łapkę w górę i subskrybuj ten kanał, a my lecimy z koksem! Ale najpierw mam mega ważną wiadomość! Właśnie wystartował mój nowy sklep, gdzie znajdziecie najbardziej żelazne ubrania na świecie! I nie tylko ubrania w sumie! Epickie koszulki, magiczne kubki zmieniające kolor pod wpływem ciepła! A nawet haftowane i szyte w Polsce bluzy, skórdebele i wiele, wiele więcej! Ale co najfajniejsze, do każdego zamówienia totalnie za darmo dołączam kartkę z autografem i specjalny medal, który udowodni, że jesteś żelaznym golemem numer jeden na świecie! Jednak jeśli chcesz być już totalnym koksem, to jeszcze tylko przez kilka dni możesz zdobyć limitowaną specjalną bluzę, która już nigdy więcej nie pojawi się w sprzedaży! Więc zapraszam mega serdecznie na żelazny kropka titters kropka com lub do pierwszego linku w opisie! A my wróćmy do odcinka. Wow, dzień dobry! To coś, co mam teraz w ekwipunku, to nie jest normalny crafting table! To jest gigantyczny crafting table! Na tyle duży, że żeby go postawić, potrzebuję co najmniej trzech bloków, ale jeszcze nie to jest w nim najgorsze! Bo crafting w środku wygląda tak! Czyli żeby cokolwiek w nim skraftować, potrzebuję bardzo, ale to bardzo dużo rzeczy! Dobra, ale da się zrobić, spokojnie, spokojnie! Nie takie już wyzwania w tym Minecrafcie wcześniej robiłem. Na początku zbierze się trochę drewna i potem będzie już z górki. Przynajmniej taki jest plan. Mam dwadzieścia drewna, to powinno wystarczyć już na głupi kilof. Dobra, dobra, przeróbmy to na dębowe deski i zobaczmy, ile desek potrzebujemy, żeby zrobić górną część kilofa. Okej, dwadzieścia siedem nie jest tak źle. Przydałoby się jeszcze kilka patyków, co nie? Może tak z pół staka? I mamy to, robimy to! Oto mój pierwszy gigantyczny kilof! Nie mam jeszcze bladego pojęcia, jak on działa, ale mam nadzieję, że dobrze. Wow, co za wielka lutka! <laughs> To jest piękne, okej, chciałbym takie żelazny. Ej, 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 ale jeśli to jest duży kilof, to powinien równie dużo kopać. O, o, coś wychodzi. Zamiast jednego bloku wykopuję dwa na dwa. No, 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 całkiem niezły deal, nie powiem. Ale bardziej mnie ciekawi, co będzie potrafił gigantyczny kamienny kilof. Jeśli ten już teraz jest taki dobry, to nie mogę doczekać się upgrade'u. A później jeszcze miecze, siekiery i tak dalej, i tak dalej. Plan jest taki, aby cały mój ekwipunek był największy na świecie. I ja to dzisiaj zrobię, zobaczycie jeszcze. Zacznijmy jednak na spokojnie. Skraftujmy sobie ten kamienny kilofek. Drewniany jest fajny i miły, ale mi nie wystarcza. A jak już mam tyle rzeczy, to co powiecie na wielką siekierę? Tak, ja myślę, że to jest doskonały plan, biorąc pod uwagę, że będę potrzebował bardzo dużo drewna. Ta siekiera wykopie całe drewno naraz? Co? Chwilę, chwilę, spodziewałem się czegoś lepszego. Dlaczego ona nie jest taka dobra, jak myślałem? A, coś tu nie gra. Dobra, dobra, chociaż ten kilof, proszę. Wow, trzy na trzy! Czyli każdy kolejny będzie coraz lepszy. Nie no, ale jak mogłem nie pomyśleć o najważniejszej rzeczy? Mam wielki kilof, mam wielką siekierę, ale nie mam jeszcze wielkiego miecza. Nie no, okej, przystopujmy trochę. Wielki miecz zrobię sobie od razu z żelaza. Nie będę się bawił w jakieś tam bezsensowne cobblestone czy coś. Tylko dajcie mi natychmiast żelazo. Chociaż już teraz kopanie z tym to sama przyjemność, lol. Ej, on w ogóle wielkościowo też jest większy od tego drewnianego. Mam wrażenie, że tak o dwadzieścia procent.
Jaram się, ja chcę już żelazny! Nie mam pojęcia, czy mogę stworzyć też wielkie pochodnie, ale póki co stworzyłem normalne. Bo wielkie pochodnie byłyby trochę dziwne, ale tylko troszeczkę. Biorąc pod uwagę, jak głęboko już jestem, to prędzej zrobię diamentowy kilof niż... O! Niż żelazny, mamy lapis kozacko! Jestem mega ciekaw, czy da się zenchantować te itemy. To byłoby trochę dziwne mieć na tym jeszcze fortunę, co? Nie no, ale kto bogatemu zabroni, nie? Muszę przepalić to żelazo. Wolę nie robić do tego jakichś wielkich piecyków, bo nie mam aż tyle węgla. A zgaduję, że wielki piecyk zżera bardzo dużo węgla. Ta, lepiej nie ryzykować. Zamiast tego, jak poważni ludzie, zróbmy sobie wielki żelazny miecz. Znaczy, bardzo chętnie bym go zrobił, jakby było mnie na niego stać. Dobra, teraz powinno być git. Już normalny żelazny miecz jest kozacki, a co dopiero ten? O kurde, Belon ma jeszcze jakąś super moc. Kliknij, aby odpalić. No dobra, jestem... A, <laughs> dobra, nieważne. Pochodnie w lewej ręce mogą mi w tym przeszkadzać, nie? Dobra, ale on nie działa. Czy ja potrzebuję jakiegoś moba, żeby go zadziałać? O, wow! On jest taki wielki, że ja mógłbym w nim mieszkać. Dobra, dobra, na spokojnie, ogarniamy. Biorę moje craftingi, ten mniejszy i ten większy i poszukajmy jakiegoś przeciwnika do testów. Myślę, że powinno być dużo chętnych. Halo, dzień dobry, taka okazja już wam się nie przydarzy. Nikt z większym mieczem już do was nie przyjdzie. Co się właśnie teraz stało? Okej, nie podoba mi się to, ta krowa znikła. Dzień dobry, pani krowo, witam bardzo serdecznie. Co jest? Ej, czy ona prawie wyleciała w kosmos? Nie do końca rozumiem, jaką super moc ma ten miecz. Może lepiej sprawdzę to na jakimś otwartym terenie. Chwilę, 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 ale ta siekiera też ma jakąś super moc. Kliknij prawym, aby aktywować. No dobra! O nie, o nie, o nie, nie podoba mi się to, nie, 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 nie! To wymyślił tą głupią super moc! Mogę się z tego jakoś ratować, proszę. Okej, damy radę, spokojnie, spokojnie, jeszcze nie wszystko stra... O, nie wszystko stracone. O tak, żyję, dzień dobry! Jakimś cudem ta siekiera wywala mnie w kosmos! O kurde, bele! Ojoj! To nie jest miła rzecz, nie podoba mi się. To jest wręcz najgorsza supermoc ever! Prawie tak samo bezsensowne jak wyrzucanie mobów w kosmos przez ten miecz. Nie mogę niczego normalnie zabić, bo to od razu znika. Nawet nie wiem, czy to leci w kosmos, czy gdzie. To po prostu znika i tyle. Ej, w sumie to całkiem przydatne na niemiłe moby, jak na przykład... O, on, patrzcie na to, ale dobra, nie, nieważne. Czemu to na niego nie działa? Co jest? O, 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 zniknął! Atakował mnie i zniknął, widzieliście to? Wiecie co, jednak podoba mi się ten miecz. On w porównaniu do tej siekiery ma jeszcze jakiś sens, pojawił się z powrotem. Czy on zleciał z kosmosu, naprawdę? Ajajaj, może lepiej stąd ucieknę. Wow, ale jeśli kamienne i żelazne narzędzia mają takie możliwości, to idę szukać kolejnych. Ciekawe w sumie, co robi siekiera z żelaza. Mam nadzieję, że nie wyrzuca po prostu wyżej w kosmos. Miło by było z jej strony, jakby na przykład chroniła przed creeperami, bo wyrzucanie w kosmos to nie jest moja ulubiona rozrywka. Ile żelaza, lecimy z tym koksem. Mam jeszcze jedno pytanie. Jeśli siekiery mają jakąś magiczną moc, to czy mają ją również przykładowo motyki? Albo łopaty, nie wiem, cokolwiek. Na żelazną siekierę powinno mi już wystarczyć materiałów. Proszę, tylko naprawdę nie wyrzucaj mnie w kosmos. Dobra, ja może dla bezpieczeństwa podejdę do wody. Trzy, dwa, jeden, let's go! Ehm, co? O kurde bele! Dobra, to mi się podoba. Ta siekiera spawnuje siano, co? Dobra, no nie będę narzekał, nie? Nie miałem wcześniej jedzenia, ale już po sprawie. O jacie, czyli te narzędzia nie są tylko śmiercionośne, dziękuję! Podoba mi się to, chcę więcej. Moja propozycja to w zależności od tego, ile mam żelaza, bardzo mało. Kurde bele, starczy mi tylko na łopatę. No dobra, ale łopata też musi mieć jakąś super moc, co nie? Kliknij prawym przyciskiem myszy, aby być mniej samotnym. Ajaj, nie podoba mi się to. Jak mniej samotnym, przepraszam bardzo, o mamo! Mini żelazny golem, serio?
Dobra, jest lepiej niż myślałem. Dostałem właśnie pełno nowych małych przyjaciół. Nie mam pojęcia, do czego one służą, potrzebowałbym jakiegoś potwora, żeby to przetestować. Ale wszystkie potwory najwidoczniej i tak boją się już mojego miecza. W sumie to nie ma się co dziwić, nie? Jedyną rzeczą, której do kolekcji mi brakuje, jest żelazny kilof. Ale myślę, że jak już go ogarniemy, to diamenty to będzie chwila, moment! Dzień dobry, wow! Podoba mi się to, ale on mnie zabija. Ała, boli! To nie jest najbezpieczniejszy kilof na świecie. Potrzebuję jedzenia, pomocy! Na szczęście moją automatyczną produkcję siana mam cały czas przy sobie. A teraz rozpocznijmy poszukiwanie broni ostatecznej! O, chociaż złoto też się przyda. Pytanie, czy złote narzędzia będą słabsze, czy lepsze od żelaznych? Mamy pierwsze diaksy, jak szybko! Ej, nie minęła nawet minuta od zaczęcia kupania, już mam pięć diaksów! Idzie zbyt dobrze, podoba mi się to. Nawet nie wiem, na jakim poziomie teraz się powinno tych diaksów szukać, ale chyba gdzieś tutaj poziom ósmy? Po pierwszych trzech minutach nasz poziom przygotowań wygląda mniej więcej tak. osiem diamentów, dziewiętnaście złota. Dobra, to dajcie mi chociaż jeszcze jednego diaksa, to się dogadamy, nie? Łopatę sobie chociaż zrobię czy coś. No i gitarka pasuje, siema. Nie wiem, czy wykorzystywanie wszystkich moich diaksów na zrobienie łopaty to jest dobry pomysł. Ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie ma łopaty z diamentów, nie? Co jest? Chwilę! Kliknij prawem, aby zdobyć wielki blok diamentów, co? E, co? Ja nie mam pojęcia, czy jestem na to gotowy. Że niby jak wielki blok diamentów! O kurde, bele, dzień dobry, jak to działa? Nie, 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 to nie jest prawda. Co tu się właśnie stało? pięćdziesiąt bloków diaksów? Nie no, spoko! Ale co ja mam z tym niby zrobić? Dajcie mi miecz, szybko! Oprócz miecza, jak chcę jeszcze kilo, wywalam wszystkie pozostałe! Ej, albo dobra, jeśli łopata ma takie właściwości, to ciekawe, co robi siekiera. Zamienia bloki z T N T. Chyba mam odpowiedź na moje pytanie. Ale zabrakło mi drewna, nie, przepraszam, nie chciałem tego zrobić! O, o nie! Przepraszam, ja tylko chciałem zniszczyć ten crafting. No cóż, skończyło mi się drewno, jeśli chcę zrobić cokolwiek więcej, tego potrzebuję. Problem w tym, że nie do końca jestem w stanie je teraz wykopać. A, świetnie, naprawdę. Jedna siekiera zamienia mi wszystko na siano, a druga wszystko na T N T. Ja naprawdę nie chciałbym narzekać na miejsce, w którym się znalazłem, ale to jest delikatnie problematyczne, no. Ale damy radę, ponieważ nie odpuszczę, póki nie skraftuję wielkiej diamentowej motyki. Jak się nie da skraftować wielkiej diamentowej motyki? To jest jakiś głupi żart, przepraszam bardzo. Diamentowa motyka miała być moim największym wynalazkiem. No cóż, najwidoczniej mogę mieć co najwyżej diamentowy kill-off. Nie byłem na to przygotowany w ogóle. Dobra, nie chcę umrzeć, ziomek, przepraszam, już się więcej nie kopię. Ale z drugiej strony potrzebuję więcej złota, bo nie odpuszczę, póki nie dowiem się, co robią złote rzeczy. A szczególnie złota siekiera i złota łopata. Chociaż nadal nie wiem, jak działa diamentowy miecz. Ale jest całkiem duży, trzeba mu to przyznać. Tak tylko taki troszeczkę duży, bez przesady. Widziałem w życiu większe rzeczy, wiadomo. Lecimy z tą łopatą. Tam, tara, tam. Prawy przycisk, aby spawnować gold block. O ja cię, jakbym przechodził Minecrafta, to to byłoby marzenie. Ale nie przechodzę Minecrafta, w sumie szkoda. Spróbujemy kiedyś na live'ie to zrobić. Mamy to, tak jest. Co to znaczy? Chwilę, jakie drzewa? Czy ona spawnuje jakieś dziwne drzewa? Nie, nic nie robi, okej. A może ja muszę zebrać jakieś drzewo na powierzchni? Daj diaksy, proszę. O! Ej, to może nie są diaksy, ale ta siekiera jest genialna. Wykupuję całe drzewo naraz, kocham ją. Ciekawe, czy z takim gigantem sobie poradzi. Okej, poradziła sobie. Dobra, ale jest jeszcze jedna rzecz. Nie testowałem tego miecza. Ale nie mam zamiaru testować go na jakiejś krowie czy tam świni. Mam zamiar testować go na jedynym godnym tego przeciwniku. Hop, hop i hop. Dzień dobry. Okej, coś zepsułem chwilę. Ała, jednak nie zepsułem, jest git. Fajnie Panie Witherze, pan posłucha tej grzeczki. Ja mam tutaj insta-killing, coś tam, dobra, ty też jesteś insta-killing. Przepraszam, nie chciałem, proszę nie zabijaj. Miałem cię mieć na hita, ale ja nawet nie mogę do ciebie podejść. Dobra, to jest trudniejsze niż myślałem. Jak ja mam się niby do niego dostać? Grzeczny jesteś, dobrze robisz, schodź na dół, schodź na dół. Dokładnie tak powinno być, wspaniale ci idzie. I dawaj do mnie, stary, czego się boisz? Jesteś tylko głupim Witherem! I mam cię na hita, tak! Czy ja właśnie zabiłem Withera na hita, naprawdę? Ten miecz to jest największe cudo, jakie kiedykolwiek powstało! Jestem z siebie dumny, następnym razem przechodzę Minecrafta. A wy zostawcie koniecznie łapkę w górę, suba i dzwoneczek, jak to epicko wygląda! A my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku o piętnastej trzydzieści. Miło było, ale się skończyło. Dobranoc! Wow, ale jeśli nadal mało ci epickich odcinków, to wbij koniecznie ten po prawej stronie! Ponieważ podobnie jak ten totalnie rozwalał banie! Dlatego klikaj koniecznie, pamiętaj też o moim sklepie w opisie, a my widzimy się jutro, papatki, siema!